Ta iluzja optyczna jest absolutnie absurdalna. Wygląda, jakby kubek był opleciony przez gumkę recepturkę o trzysta sześćdziesiąt stopni i jedynym sposobem, jak założyć gumkę w ten sposób, teoretycznie byłoby przerwać ją i założyć ponownie. Ale jest dużo ciekawszy sposób, jak to zrobić z wykorzystaniem iluzji optycznej. I teraz Cię go nauczę. Potrzebujesz kubka i gumki recepturki. Na górę kubka załóż gumkę recepturkę w ten sposób, żeby była ona nad uchem. Teraz złap gumkę recepturkę i nabierz trochę zapasu i przepleć ten zapas przez ucho kubka. Przez środek ucha kubka przepleć ten zapas i złap go drugą dłonią. Wyciągnij jak najwięcej tej gumki, ponieważ ona Ci się teraz przyda. Jak najwięcej gumki sobie wyciągniemy, ponieważ musimy teraz opleść ją o dół kubka. Spróbuj złapać na tyle gumki, żeby udało Ci się to zrobić bez jej przerwania. Udało się. I jedyne, co teraz musisz zrobić, to naprostować tą gumkę w ten sposób, żeby sprawić wrażenie, że tworzy ona idealną spiralę. Jeżeli Ci się to uda, no to w tym momencie dostajesz idealną iluzję optyczną, za pomocą której możesz pokazać komuś, że gumka recepturka teoretycznie powinna od początku znajdować się na tym kubku, mimo tego, że oboje wiemy już teraz, że tak nie jest.